Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Minecraft Modyfikacje. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam mod, który pozwala łatwo, szybko przesortować nasz ekwipunek albo skrzynkę. Więc zacznijmy od tego, zacznijmy od ekwipunku. Klikając E otwieramy ekwipunek tak jak zwykle. Jeżeli chcemy przesegregować to wszystko, ponieważ mamy tak rozrzucone i nie chce nam się tego same, samemu przekładać, wystarczy wcisnąć przycisk na klawiaturze R i wszystko zostaje ładnie zestakowane. Tu mamy inne opcje, tak jak na przykład pomoc w wyszukiwarce albo otworzyć w innym pliku. Każdy sobie to ustawi tak jak chce i jak mu pasuje. Wszystko mamy tutaj ułożone według tego, jak to jest zapisane w ustawieniach. A więc tak, przejdźmy do skrzynki. W skrzynce możemy sortować już zupełnie inaczej. Normalne sortowanie, sortowanie kolumnami, wierszami i tak jak w ekwipunku ustawienia też mamy. To, to mi się chyba podoba najbardziej. Gdyby było troszkę więcej tego tutaj, to przesortowałby troszeczkę inaczej. Ciekawostką jest to też to, że działa to też w enderowych skrzyniach. Możemy to przesortować domyślnie, kolumnami lub tym wierszami. I tu też mamy ustawienia. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Dziękuję za jego obejrzenie. Na razie, pozdrawiam.